Państwa, już czuć te emocje, już czuć to napięcie. Tyle czekania, ale w końcu startujemy. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Piast Gliwice zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Piast Gliwice rozpocznie ten mecz w takim oto składzie. Widzimy teraz, w jakim składzie przystąpi do tego spotkania Zagłębie Lubin. Jorge Felix. Nieładny atak, powinna być za to kartka. No ciekawe, czy pani sędzia się ze mną zgodzi. Błąd, tracą piłkę. Dobrze, piłka nadal na boisku. Pora na Szczepańskiego. Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu. Ale budowana akcja ofensywna bierze jednak w łeb. Nic z tego nie będzie. Gramy dalej, gestykuluje sędzia. Faul odnotowany, ale przyznaje korzyść na rzecz Zagłębia. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Uwaga, jest pod presją. Marko Poletanović. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Podanie nie trafia celu. Stracona piłka.
Niedokładne teraz podanie. Ma sporo miejsca na skrzydle. Może pociągnąć akcję. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Lubinianie nie przerywają akcji, sędzia też nie, bo uwzględnia korzyść. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Dobrze teraz przeszkodził. Zawodnik Piasta wznowi z autu. Za mocna wrzutka. Piłka mija pole karne. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Miłosz Szczepański. No i już po akcji. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Jorge Felix. Jorge Felix też czasem popełnia błędy. Teraz korzystają rywale. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Kądzior. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Błąd, strata Piasta. Miedziowi jeszcze raz usiłują skonstruować akcję. Ona przyniosłaby im zwycięstwo. Czy starczy im czasu? Bramkarz broni bez żadnych kłopotów. Wjeżdża jak w masło. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Teraz musi! Rewelacyjna interwencja! Teraz ratuje drużynę przed stratą gola w końcu.